Nie ma nic gorszego niż pragnienie nowego życia i trzymanie się starych nawyków. Pieniądze przychodzą tam, gdzie jest na nie miejsce. Twoje życie ma pojemność. Jeśli cały dzień wypełniasz myślami typu nie stać mnie na to, to jest za drogie, to nie dla mnie, to nie dla takich jak ja, to nawet najlepsze afirmacje nic nie zmienią. Zrób dziś mentalny detoks. Ustaw w telefonie alarm co 4 godziny. Gdy zadzwoni, zapytaj siebie, o czym teraz myślę? Czy to myślenie wspiera tożsamość osoby bogatej? Gdybym już miała, czy miał te pieniądze, co bym myślała teraz? Zmieniaj wewnętrzne dialogi. Krok po kroku. Zamiast nie stać mnie, powiedz szukam sposobu. Zamiast nie mogę sobie na to pozwolić, jak mogłabym, mógłbym to osiągnąć z lekkością? Pieniądze to energia decyzji. Zmieniasz myślenie, zmieniasz pole, w którym się poruszasz. Jeśli szukasz i czujesz, że to działa, zostaw serduszko i kliknij zaobserwuj. Tu uczymy się żyć tak, jakby już teraz wszystko było możliwe.